Jesteśmy na Białym Kamieniu w rezerwacie Góra Miłek koło Wojcieszowa. I z pozoru może się wydawać, że mamy tutaj podobną historię jak trachitów z Lubrzy, ponieważ mamy nietypową skałę, która powstała w najstarszym okresie wulkanicznym. Jednak jak wgryziemy się w szczegóły, to po pierwsze okaże się, że pod moimi stopami mamy metariodacyt. Meta oznacza, że skała ta została zmetamorfizowana, a reszta to zlepek dwóch nazw skał wulkanicznych, czyli riolitu i dacytu. Riolit pewnie jest Wam bardziej znany, jest to skała kwaśna z dużą zawartością krzemionki, no i możecie ją podziwiać m.in. na Organach Wielisławskich i na punkcie widokowym koło Zamku Świny. Choć co ciekawe, one akurat powstały w trakcie drugiego okresu wulkanicznego. Jeżeli chodzi o dacyt, to jest to skała obojętna i ma w swoim składzie skalenie, ale też jest tam domieszka minerałów ciemnych. No i nasza skała jest gdzieś pomiędzy, chociaż z lekkim przechyłem w stronę riolitu, ponieważ w jego składzie występuje kwarc, skalenie, no i łyszczyki jasne, czyli mika, stąd też jej barwa, taka żółta, jasnokremowa. Taka skała powstaje w wyniku erupcji eksplozywnej. W Sudeckiej Zagrodzie Edukacyjnej możecie zrobić swój własny wirtualny wybuch. Na ekranie macie dwa suwaki i jeden z nich dotyczy lepkości magmy. Skały zasadowe mają tą lepkość małą. Z tego względu powstają takie wulkany jak placki, zwane tarczowymi, czyli płaskie i rozległe. Po drugiej stronie mamy lawę kwaśną i wtedy powstają wulkany stożkowe, które w środku wyglądają jak tort. I podobnie musiało być w przypadku naszego riodacytu. Co oznacza konkretny wybuch, raczej z tych niebezpiecznych, ale tak naprawdę kluczowe są też gazy. Bez gazów nie ma porządnego wybuchu. No i jak było w naszym przypadku? Tak naprawdę został znaleziony materiał piroklastyczny, czyli ten, który został wyrzucony w górę w czasie wybuchu, później opadł, ale niestety tylko drugorzędnie. Pamiętajcie, że nasza skała została zmetamorfizowana, czyli pogrążona głęboko pod ziemią, gdzie została poddana wysokiej temperaturze i ciśnieniu, także gdzieś w międzyczasie straciła swoje pierwotne właściwości, a poza tym widzimy tylko fragment skał, także ciężko powiedzieć, jaki naprawdę był ten wybuch. O metamorfizmie świadczą powierzchnie foliacji, widoczne tutaj, ale też żyły kwarcu, które miejscami tworzą całkiem spore soczewki. To też wpływa na to, jak cała skała wygląda. Jest ona pochylona w jedną stronę. Te skały, jak i trachity z Lubrzy, powstały w czasie rozpadu ogromnego kontynentu Gondwana, kiedy dwie płyty tektoniczne zaczęły się od siebie odsuwać, tworząc tak zwaną strefę ryftową. Tylko tak się składa, że nasze skały powstały 100 milionów lat wcześniej, a nawet troszkę więcej. Nasze skały, zwane riodacytami z Osełki, powstały w Kambrze, co oznacza, że znacznie bliżej im do wapieni wojcieszowskich czy do skał wulkanicznych zasadowych, tak zwanego kompleksu Podgórek. Co oznacza, że w tym regionie geoparku możecie dokładnie prześledzić, jak rozwijał się ryft oceaniczny przez te wiele milionów lat.
Geologia Wojcieszowa jest naprawdę skomplikowana, bo po mojej lewej mamy białe skały, a po prawej łom fellitów. A tam oprócz fellitów znajdują się też zieleńce, ale to już całkiem inna historia, może kiedyś jeszcze o niej opowiemy. No i zachęcamy do odkrywania Światowego GeoparkuUNESCO Kraina Wygasłych Wulkanów. That's it.
It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg.